Za dwadzieścia sekund. Za osiem, za osiem. Super. Odpalane będzie. Bo nie widać. O, teraz będzie widać. Gdzie? Dobra, tutaj wezmę. O. Zdążę? Nie zdążę, dwadzieścia sekund. Kurwica. Kurwa, jeszcze złą, złą zapałkę wziąłem. Śmierdziało mi teraz w chałupie. Dobra, spóźnię się chwilę. Moi drodzy. Oficjalnie jestem stary. Chyba już. Kurwa, tylko żeby mnie nie jebło, nie?
Ja pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
D Z I L K A szesnaście. trzy złote. Wszystkiego najlepszego Mati, tym razem pozdrawiam z Polski, bo na urlopik przylecieliśmy, ale nadal polecam licencja z jedzonko.
Bardzo dziękuję. Rozlał mi się szampan pierdolony na, na podłogę.
Trzymaj się cieplutko i daj nam jakiś treningów na ik.
Tak się właśnie zaczynają moje urodziny, moi drodzy. Pot, krew i gówno na jajach. Kumpel zawsze mówi. Yy, poczekajcie. To moje zdrówko i wasze zdrówko i make a wish. Yy, jakie życzenie?
Tak. Początku. Nie dla psa, kurwa!
Żona Karola. cztery złote.
<laughs>
Panie kolego, groźby są karalne, chcę być pierwsza.
Już nie jesteś pierwsza. Widzowie mnie bardziej kochają niż ty.
Buziaki. Gwiazdka.
Ech, moi drodzy. Sytuacja wygląda tak, że muszę wam coś obwieścić. Dzisiaj oficjalnie stałem się, kurwa, najlepszym kanałem komentarzy.
Tu i tam, kurwa, mówią, dobrze, że jesteś z powrotem w domu.
I ktoś tu mówi inaczej, to kurwa kłamie, jest kurwą, pamiętajcie.
Potrzebujesz jakiejś kasy na rozruch? Jasne, kurwa.
A po drugie, zaraz będziemy mogli otworzyć prezent.
Dawid. dziewiętnaście złotych.
Ze Stanów jakaś widzka coś wysłała.
Najlepszego Mati, żyj na sto lat, tort, tort, urodzinowy tort, zapakowany prezent, zapakowany prezent, sora ze tak mało, ale tyle mi zostało.
Kurwa, no wybaczam, ale następny rok ma być więcej pieniędzy. Dziękuję ci bardzo. Jeszcze wezmę ceremonialnego gryza. Obrzydliwego.
Dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo dziękuję za życzonka, za donaty.
Weronika. pięćdziesiąt złotych. sto lat, uśmiechnięta buźka.
Dziękuję. Dajcie szampona sobie jeszcze wleję. Kurwa, no muszę wziąć chusteczki jakieś mokre przynieść. Weronika, pozdrawiam serdecznie, dziękuję. Ja muszę chusteczki przynieść, bo papier toaletowy.
Byłem tu i tam, kurwa. Mówię, dobrze, że jesteś z powrotem w domu.
Pantera.
Potrzebujesz jakiejś kasy na rozruch?
Rok temu w Good Riddance.
Jasne, kurwa.
To, to, to na zakończenie właśnie.
Pantera. dwadzieścia złotych.
Dobrze? Zaraz wracam. Pantera.
sto lat, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Idę potem. Jestem, jestem. Dajcie. Najpierw na sucho wytrę. Ci, którzy nie mają suba, dajcie teraz. Dokładnie. Dobijemy do tam trzy trzy dziewięć i pyk. Dobra. Wytarte. Biorę na mokro. Dobra. Każdy oglądający teraz live zostawia suba obowiązkowo. Dokładnie tak. Dokładnie tak, bo inaczej będę płakał. Ja nie chcecie, żebym płakał, bo płaczę w brzydki sposób. Dobra, to do wyrzucenia, do wyrzucenia. Kurwa, kurwa, tak mi się kleją, czy nie? Odkurzane podłogę trzeba umyć. Dokładnie tak, moi drodzy. E, dziękuję za wszystkie życzenia. Mati dorasta. Bardzo, bardzo dziękuję. No to co? Otwieram prezent? Wicki?
Poczekaj. Nie dla psa, kurwa!
O. Zobaczymy, co to...
Katarzyna Wąsikowska.
Kurwa, nie ma tutaj adresu?
pięć złotych. Wszystkiego najlepszego.
Na szczęście nie ma. Znaczy jest, ale z drugiej strony. Nasz kawaler dorósł, tak jest.
Okej. To wczoraj pełzał po podłodze. Ładnie, najebany. Trzeba pamiętać, tylko paczucha od widza, ze Stanów chyba. Podłogę wytrze skarpetą. Nie, później się klejmie w kurwia, wiesz? Yy, Robin Hood. Legend of Sherwood.
By coś osiągnąć w życiu, to jest potrzebne wykształcenie i potrzebne są pieniądze.
O, soundtrack, moi drodzy, z Robin Hooda trzeba włączyć.
Kamcia. dziesięć złotych. sto lat to za mało, sto lat to za mało, niech nam. Chciałabym tylko przypomnieć, że Fagata wykorzystała stu dla korzyści materialnych.
Dokładnie tak, moi drodzy.
sto lat.
Albo nie, tamto był większy klimat chyba. Spoko było w sumie. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje.
A pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Żona Karola. trzy złote. T. Byczku z plasticzku, a dowód mogę zobaczyć, uśmiechnięta buźka.
Nawet z plastiku. Nie można, na nielegalu wszystko. Zobaczmy, co to będzie, moi drodzy. To chyba jeszcze jakiś film obejrzę z Jackie Chanem czy coś. Miesiącami wódę chlałem. Lepszego. Taki mały smaczek z U S A. O właśnie, właśnie, to jest, to jest widzka, która wysłała. Co tu mamy? Wszystkiego najlepszego. Koziołek. Widzicie? Bardzo dziękuję, koziołek. I jest to koziołek właśnie w tym momencie. Można ci paczki wysłać? Tak. Ale nie podaję już, bo zawsze ludzie mówią, yy, wyślę, wyślę. I nie wysyłają. Co to jest? Okej. Okay. Ja wiem, co to jest, ale sobie teraz nie przypomnę, co to jest. Co to jest? To jest broszura z... Broszura z... Teraz musicie mi pomóc. Z teatru Hamilton? Dobrze mówię? Teatr? Czy źle mówię? Playbill z Broadwayu, właśnie. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Musical. Dobra, dostałem kartony ze Stanów, moi drodzy, kartony.
Nie pomożesz, J H? No dobra, no już, już daliśmy radę. Zobaczmy, co tu mamy. Zacznijmy od tej strony. Dostałem hot tamales.
Ja pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Cynamonowe cukierasy.
Mąż Ani. trzy złote. Jak coś to na hasło A N C Y M O N Y masz zniżkę pięć procent na noże na Polish Custom Knives buźka mrugająca okiem.
Dokładnie. Cynamonowe, ostre yy, cukierasy. Dostałem również yy, nie cynamonowe, ale też cukierasy. Do ciumkania. Musical Hamilton. Mhm. Takie jest. Dostałem Reese's Pieces. Reese's Pieces. Reese's Pieces. Reese's Pieces. Masno. Dziękuję bardzo za wszystko oczywiście. Zobaczmy to. To jest A and W Root Beer. O! To jest piwo korzenne. Czy to ma jakieś yy, procenty, czy nie ma procentów? Chyba nie ma, nie? Piwo korzenne. Chyba nie ma. Okej. Na, na ten. Na puszkę sto kalorii. Okej. Będę mógł wypić. Jeszcze mogę. Gratulacje, dwadzieścia siedem lat. Pamiętam, jak niedawno jeszcze do nocnika robiłaś. Dokładnie. Yy... Jebać mnie ogółem za takie lewe akcje. Przepraszam dla Mateusza i życzę mnie takich ludzi jak ja. E, o, <laughs> są najlepsze. <laughs> Dzięki, znać. Drugie jeszcze piwsko też jest. Minimalnie zero przecinek dwa. Dobra. Mamy Hershey's Milk Chocolate, czyli standardzik, jeśli chodzi o Stany, moi drodzy. Mamy Reese's. Po prostu Reese's. Po prostu Reese's. E, mamy pop-tarcy o smaku nieznanym, ale będą jedzone. Mm. Tutaj mamy. To są Hostess. Ok, to są coś takiego jak Twinkie. Ten, ta bułeczka taka. Tak mi się wydaje, nie jestem pewien. Będzie taka mleczna chyba, tak, z tego co, z tego co kojarzę. Dobry wieczór, witam serdecznie. Pamiętam, jak młody i Majewskiego wyjaśniał. Tak jest. Kolejny Reese's. Dziękuję bardzo. E, tu mam e, albo gu, albo żel, chyba żelki, albo guma jakaś. Twinkie, dokładnie, to, dokładnie. Taka o, która się nazywa Gushers, Fruit Gushers A U X Fruit. A U X to jest to jakieś podłączenie w tym. A U X to jakieś podłączenie y, audio, więc, y, więc nie wiem, o co chodzi. E, tu dostałem Lightly Salted. Ok. E, chipsy bananowe solone.
Mati, zjedz po jednym, proszę. Nie, już teraz się nie będę obżerał, ale na pewno zjem. Bo teraz wszystko otworzę, później się zepsuje. Ja już nie mam takiego myślenia jak kiedyś. Teraz już trzeba odkładać, kurwa. Jest, jaka jest inflacja? Okej, real cheese is better. Always baked with real cheese, no. Cóż to jest? Rybki. Okej, to jest parmezan. A to jest cheddar. Czyli to są jakieś chrupki. Rybki. <laughs> Rybki chrupiące. Tu mam cheddarowe. Tu mam parmezanowe. Dobra, to tej rybki spróbuję na pewno. To sobie odłożę na później. Ale to cukier dostałeś. Właśnie szkoda, że cukru nie dostałem. Następnym razem, moi drodzy, cukier poproszę. Z Ameryki, tak jest. No ludzie wiedzą, że ja kocha- jestem zakochany w Ameryce. Uwielbiam, jestem fanboyem strasznym. Jeśli mówię, kiedyś, kiedyś zrobię wam, znaczy kiedyś zrobię wam, kiedyś zrobię sobie tatuaż z, z motywem Kevina w do, sam, sam w domu, nie? To jest mój jeden z ulubionych filmów. I został mi jeszcze jakiś brolaczek, moi drodzy. O! Bardzo dziękuję. Superancki. Zaraz wam pokażę, tylko sam się pocieszę jeszcze. Kilo mąki i kilo cukru, dokładnie. We własnej roboty nalewkę. Taki breloczek. Zajebisty. Czekajcie. Czekajcie. O! Elegancko. Bardzo mi się podoba. Pachnie Ameryką? Jezu, nawet, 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 nawet takiego zapachu nie rozpoznaję. Moje biedackie polskie nozdrze. Zobaczmy tego. Zobaczmy tego jednego. Parmezan, jestem ciekaw. E, to się ten? To się je? Czy to się coś trzeba zrobić z tym jeszcze? Po prostu, nie? Chyba jem. Spróbujmy. Ja zbieram magnesy. Ja może nie zbieram, ale, ale też, yy, też na lodówkę przy, przy magnesowywowywowywuję. Zobaczmy, będzie śmierdziało ładnie. Ser nie pachnie, tylko śmierdzi. Okej. Śmierdzi. To nie ma za czym tęsknić. Nie no, ja bym... Ja nie tęsknię. Dobre.
Mm. Fajne. Bardzo mi się podoba. Makuwa. A piwo korzenne? Nie wiem, czy, czy, czy kiedykolwiek piłem. Zrobię pomarańczowe? Nie. Absolutnie. Mm. Piwo korzenne. Bez kofeiny. Nie, może nie teraz. Bo nie chcę tak na, na siłę. Ale bardzo dziękuję. Cholernie miło. Jest mi cholernie, cholernie miło za prezencik. Ale żałuję ma za kola. No that pain, Ela. No that pain. Mm. Co z jakim sezon robiliście? Te rybki? Czy jak? Bardzo, bardzo dziękuję. Doceniam.